MobiTime Jelenia Góra to kompletna informacja o komunikacji miejskiej w stolicy Karkonoszy. Jest to oficjalna aplikacja M Z K. Dzięki temu wszystkie dane związane z przyjazdem i odjazdem wybranego autobusu będziemy mogli śledzić na bieżąco. Aby ściągnąć tą aplikację, wystarczy wysłać S M S.
Wspólnie z M Z K w Jeleniej Górze uruchamiamy usługę. E, usługa ta to aplikacja, autoryzowana i oficjalna aplikacja M Z K, e, dla pasażerów, e, w której pasażerowie znajdą, e, rozkłady jazdy, informację pasażerską, wszystko to, co podróżnemu jest potrzebne.
Rozkłady jazdy MobiTime wyglądają podobnie do rozkładów jazdy na przystankach w Jeleniej Górze. Dzięki temu są czytelne i dostarczają wszystkich istotnych informacji. MobiTime automatycznie sprawdza ważność rozkładu w urządzeniu podróżnego i jeśli jest to konieczne, aktualizuje go. Planer podróży pozwala również znaleźć najszybsze połączenie między przystankami. Planowanie połączeń odbywa się w trybie online, więc te proponowane zawsze zawierają aktualne informacje.
Dla pasażera, e, oznacza to przede wszystkim komfort, e, i spokój. E, komfort, e, poprzez łatwy dostęp do informacji o rozkładach jazdy, dostęp do informacji o rzeczywistym czasie przyjazdu autobusu na przystanek, czy też odjazdu autobusu z przystanku, e, a poprzez to właśnie spokój, ponieważ kiedy pasażer w łatwy sposób może do tej informacji dotrzeć, e, wtedy może lepiej zarządzać swoim czasem.
Aplikacja obsługuje wszystkie typy telefonów, począwszy od klasycznych, a skończywszy na nowoczesnych smartfonach. System został uruchomiony już dziś.